Hejka! Jest jakoś godzina 8:23, niedziela. Nagrywam vloga <laughs> z podróży, bo jadę dziś do Sopotu, może do Gdańska, a do Sopotu do stajni Hipodrom, bo jest wystawa koni arabskich.
Wow!
Także zobaczymy, co tam będzie. Mam nadzieję, że coś ciekawego uda się nagrać. Ja ogólnie nie wstałam już, jestem już po śniadaniu, jestem już po obrządku koni. Wróciłam, pojechałam po 7 i tak. Ale trochę się zagmatwałam w akcji, także muszę się ogarnąć, pomalować trochę, przebrać i pokażę Wam mój outfit na dzisiaj. <laughs> Także lecę i do zobaczenia później. I jest też Kajtuś. Kajtuś. Tak, z rana buziaczki, takie buziaczki. <laughs> I tak się prezentuje z przodu. Piękny wianeczek, bo każda wariatka ma w głowie kwiatka. I jedziemy. I taką mam sukieneczkę. I jesteśmy już w Sopocie. Także idziemy najpierw na plażę. Najpierw na plażę, potem, bo o 13 dopiero się zaczyna na hipodromie pokaz koni. Nie wiem, jak to w ogóle będzie, czy zobaczymy cokolwiek, bo teoretycznie o 13, ale co tam się dzieje dokładnie, to nie wiem. No ale mam nadzieję, że jakieś fajne koniki ponagrywam. Trzeba się przebrać. Patrzcie, jakie fale! Super! Cieplutko i dzisiaj jest idealny dzień. I tyle z mojego makijażu, prostowania włosów i w ogóle. Ale woda jest tak ciepła. Naprawdę, się zdziwiłam. Naprawdę ciepła. Chwila, moment i się przyzwyczajam. Super jest. I po co było stroić się tak, malować? Teraz jestem umalowana i wypiękniona przez naturę. Włosy wyschną, będę miała pofalowane, a nie proste. Tak w ogóle dla przyjezdnych bardzo polecam parking przy Ergo Arenie. 4 minuty i jest się na plaży w Jelitkowie. Plaża Jelitkowa, jakoś tak się nazywa. Ergo Arena Gdańsk, Sopot przy... Jakoś tak to jest, więc <laughs> nie wiem do końca, czy to... Nie no, chyba Gdańsk, ale jest zaraz znak Sopot, także taka dróżka, o, widzicie? Polna się idzie. Super.
The three colts that remained here. These are our champions, reserve champions and second reserve champions. A spośród tych koni, które zostały, sędziowie wybrali drugiego wiceczempiona, wiceczempiona i czempiona ogierów rocznych. The bronze medal goes to Kamek Ekos. Piotr Podgórny M. Arabians i złoto and the golden medal and the championship title goes to 49 Imperial Babel, bred by Wieża Babel and owned by Hekmat Sharif. Looks like Glorious M is hungry. He will get his carrots. Rundę honorową prowadzi Dominika. Brawa dla naszych czempionów. Congratulations to our champions and of course the owners and their breeders too.
No i w ogóle. Nie?
Bardzo jest podobnie umaszczona.
Nie miała tego na pysku takiego wielkiego, to malutką gwiazdę.
Nie, miała do nosa.
Kwestura?
Dam sobie wyciąć głowę razem z szyją. Jestem pewna. No. Za dużo razy ją po tym nosie widziałam. <laughs> Się pomyliła.
No, kwestura kochana. Przepiękna.
Przepięknie.
Przepiękna.
Jak się ruszyła, jedyne pocieszenie to to, że ma dobry dom. Dobry, dobry pies.
Dziewczyn chyba najbardziej w ogóle ze wszystkich.
Jak Państwu przedstawialiśmy punkty poszczególnych koni, no jednak kilka rzeczy było ocenianych, nie tylko typ i to, jak się poruszają, ale również głowa, szyja i łopatka, kłoda, czyli ten koniec ciało konia, przednie i tylne nogi oddzielnie. Więc sędziowie mają na co patrzeć. Dlatego pokazujemy wszystkie konie sędziom dzisiaj jeszcze raz w kłusie, w stępie i w pozycji na stoi. Tak, żeby każdy z koni został przez sędziów oceniony jak najlepiej.
Konie nadal omawiają. Hodowli bred by Ajman Stud, His Highness Sheikh Ammar bin Humaid Al Nuaimi i własności owned by Tomasz Tarczyński. Bred and owned by hodowli własności Nils Ismer, Ismer Stud. Bred and owned by hodowli własności Katarzyny Dolińskiej-Witkowskiej. Junior Colts. Oto Ogiery Watch.
O.
Jest po gazalu.
Bo tak tej radości.
Czempionat Wałachów. Wydarzenie w Polsce dosyć niespotykane, więc cieszymy się tym bardziej, że mamy w Polsce w tym roku Wałachy.
Przegonisz go trochę, wiesz? Dawaj go trochę. Daj go trochę, przegalopuj go, bo będziemy mieli szarpę. Dobra, dobra. Dawaj, dobra. Do góry, okej?
Ja już jestem po i widzę tutaj, <laughs> jak szłam, spotkałam przyjaciela. Cześć, piękny. Tak, wiecie co, jestem oczarowana. Byliśmy tam tylko z godzinkę, ale wow, w ogóle te konie, ale piękne, wysmarowane, wyolejowane, wyczyszczone, wypielęgnowane, po prostu pachną. Pięknie szły. Niektóre to po prostu aż zabierały wdech w piersiach, chociaż ja nie jestem fanką może za bardzo koni arabskich, ale te mi się mega podobały. Ceny też musiały być mega wysokie, ale w ogóle jestem tutaj hipodromem oczarowana. Jest przepięknie. Jakbym się czuła trochę w Star Stable na żywo. <laughs> Jakbym tu mogła zamieszkać gdzieś jakiś domek, mieszkanie, to ja chętnie tu zamieszkam. Widzieliśmy końcówkę pokazu klaczy, potem były ogiery i na sam koniec, to co jeszcze znaczy, na sam koniec nasz, wałachy i no naprawdę nie wiem nawet <laughs> co powiedzieć. Pięknie, pięknie, na pewno jeszcze wrócę i bardzo bym chciała przyjrzeć na takie występy. Chciałabym tu pobyć dłużej, no ale trzeba też pozwiedzać co innego. Bateria w telefonie mi się kończy, mam nadzieję, że jeszcze podogrywam co nieco i tyle. Mam nadzieję, że coś fajne, fajne z tego zmontuję materiał. Słuchajcie, ja już dojechałam do domu jakąś już godzinkę temu, ale musiałam poogarniać parę spraw i co bym chciała Wam powiedzieć. W ogóle miałam dograć, ale jakieś były dziewczynki i mnie rozproszyły.
Jak było rozdawanie właśnie tam czempionatów tych koni jeszcze, a propos wrócę do koni, to normalnie aż miałam te łzy w oczach ze szczęścia tych ludzi i było mi smutno, że odpadały przepiękne koniki, ale te główne, co wygrywały, to jak widziałam, jak po prostu rodzina przebiegała, dzieci, wiecie, do, nie wiem, czy tam chyba do rodzica, do taty, czy do wujka, no nie wiem. I po prostu takie szczęście to było takie cudowne. Potem byłam na obiadku, na Starówce Gdańskiej, sobie pochodziłam, wypiłam Starbucksa, bo no nie mam w okolicy w Olsztynie nigdzie i zawsze jak gdzieś jadę Warszawa, Gdańsk, to zawsze się staram wpaść na przepyszną mrożoną kawę w Starbucksie i tak zakończyłam. Bardzo fajnie. Czuję, jakbym miała ciepłą twarz. Nie wiem, czy opaliłam, ale nie widać zbytnio, ale czuję, jakbym miała zjaraną. Ale byliśmy chwilę tylko nad morzem, ale bardzo mnie zdziwiła ta woda, że była taka ciepła. Serio. Normalnie jak zupa. I jeszcze, jak już przyjechałam, to weźmiemy Zami, się przywita, w sumie ona się przywita, ja się z wami będę żegnać. No tak jeszcze kończąc, powiem wam, że hipodrom mnie bardzo oczarował i no i ogólnie bardzo miło mi się dzisiaj spędzało <laughs> dzień w Gdańsku. Także Zami będzie biegać, bo to już jej zaraz pora, 22, więc zaraz będzie trzeba dać jej jedzonko i do biegania. A ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się odcinek podobał, to oczywiście liczę na łapki w górę i suba i dzwoneczek, żeby wołał was na kolejne filmy, czy to vlogi, czy nie vlogi. Także trzymajcie się, buziole. Pa!